Znasz tą muzyczkę przed pandemią? Słuchałeś takiego? Polskiego wykonawcy? Zenka Martyniuka?
Nie?
Tyryryryryry, takie miał kawałeczek.
Tam garnek jest w beczce.
Opalona jest ta beczka zacnie. Ma dobre dziurki dla wentylacji. Bardzo ładnie ktoś tu podziubał. Garneczka mi daj, chłopaczyno. Co? Aha.
Hmm? Dzień dobry.
Dobry. Głodny?
O, dzień dobry, witam. Witam, witam.
Witam, witam, dzień dobry.
A, jak zawsze.
No to ja już tutaj pichcę, człowieku. A dorzuć, dorzuć do gora, jeśli chcesz. Niech się wymiesza ten smak.
To nie byle co.
<laughs>
To, to niedźwiadek.
Uuu. No to niedźwiedzica z wilkiem, rozumiesz, w sosie z beszamelem, z lekkim, wiesz.
O. No, no, no. O, nie wiem, czy chciał widzieć to, takie połączenie. Wilki dobry węch, a niedźwiedź dobry atak, nie?
Nie? Beszamelnie? O, no bo to jest właśnie tak zwana zupa mocy, nie?
<laughs>
Tego. <laughs> Tak w ogóle to Nissan niesamowity jestem, bardzo mi przemiło.
Brzmi dobrze. Johnny jestem.
Johnny, Johnny, pokaż no ty mi się w tym świetle, Johnny. Johnny, Johnny.
A my się chyba znamy.
A ty przeżyłeś powódź, Johnny?
Przeżyłem, pewnie, że przeżyłem.
Jezu, to ty!
Eryk też przeżył.
Co ty gadasz? Myślałem, że wszyscy umarli z moich dawnych znajomych.
No. Co ty? Co ty?
Kurwa, stary! Dawaj no żółwika mocy.
Dobrze cię widzieć.
No ciebie też.
Pewnie.
Ja mówię tak po głosie, a nie widziałem.
Jak żółwik mocy.
Bo wiesz, o, siemanko, klik, ale, ale masz kości twarde, chłopie.
Siemanko. No.
Kolejny dzisiaj już.
<laughs>
A tu co ty? Czekaj, czekaj, bo się rozmyślisz. Cieszę, chłopie. No i jeszcze mówisz, że Eryk też żyje. Zajebista sprawa.
No połowa mojej starej ekipy żyje.
No to pięknie, to masz. Szamaj sobie. Czy wolisz samodzielnie?
A dziękuję ci bardzo.
Czy dziob dziob?
<laughs>
<laughs> Dobra, zapodam ci już.
No. Niam, niam, niam. <laughs>
Wsadzę ci do buzi, no trudno. <laughs> Wiesz, o co chodzi. Mięso oczywiście, kurwa, mięso.
No.
I co tam u was?
Pięknie, to jedziemy sobie. No dobrze, jechaliśmy, jechaliśmy. Ogólnie dzień lukratywny bardzo, nie? Nie dość, że dobra robota, furkę odebraliśmy, teraz sobie jedziemy tutaj, rozumiesz?
Okej, okej.
Mi się przysnęło, a budzi mnie, au, au, przyleciało do nas trochę siana. Ubili my to.
No to ja jadę, nie?
Ojej, ja się zaraz zagotuję, człowieku, jak ja się pocę.
Jadę, jadę.
Jezu, a, przepraszam, aż mi zamgliło oczy.
Mięso wyciągnij, mięso wyciągnij.
A, mięso! Jasny gwint.
Bo mięso ci grzej.
Przecież jak mówię tak w kieszeni i na buzi, co jest, nie? Ach, dobra, słucham, co tam potrzeba?
Siemanko. Yy, piłę jedną.
Dobra, trzymaj to to.
O, zaraz wykonam przelew.
Ale od... to byśmy mogli stamtąd się udać, co?
To byśmy mogli stamtąd się udać.
Co?
Najpierw praca, później przyjemność.
No, no mówię, najpierw praca, bo tak to ja potem z pełnym bebechem to ja zaraz lecę do spania, kur.
No.
Pół godzinki dla słoninki i po dniu, kurwa.
To ja to...
<laughs> Trzeba najpierw robotę, ale przyjedziemy.
Z barze. Co wy na to?
Spokojnie, no i dobrze. O, to jest super pomysł, stary.
No.
Myślę, że się dogadamy, tak.
Super. Na pewno, no.
No, dobra.
Ja zaoferuję wam wódkę w szklanych buteleczkach, oryginalnie zapakowane z Pepsi.
Ale do baru z wódką to jakbyśmy do lasu z drewnem biegali.
<laughs> Dobra, ja uciekam,
Wiesz co?
Ale na wkupne, dobra, dobra, coś wymyślimy.
chłopaki. Trzymajcie się.
Dzięki.
No,
Trzymaj się, Johnny.
Dobrze, że żyjesz,
trzymaj się.
No to samo, stary, pozdrów Eryka.
Nissan.
Będziemy się widzieć. On też będzie...
Nie.
Te wiaty uzupełnić drzewem.
Chłopie, tu piła leży, nie? Czaj żony nie wziął? No i chuj, no i cześć. <laughs>
Fa- <laughs> Faktycznie.
Kur... Nie, nie. I am out. Out, my friend. <laughs>
Napisałem do niego.
Yeah. A miam, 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 robię po liwońskich lasach.
Garnek do ręki weź.
Poczekaj. Przepraszam, bo już normalnie mi tak w brzuszku burczało. Rozumiem.
Trzeba kłody i deski nawalić na samochód.
Oksy se, rozumiesz, zarzucę. Ajajaj, po liwońskich lasach. Ach, ała.
Ale gdzieś plecaki miałem, wiesz? Lepiej w...
Oj chuj.
Nie ma. Deski teraz z tego, z beczek na podwórku stoją.
Deski z beczek, okej. Idę zobaczyć, czy ziutek jest na horyzoncie, wiesz?
Idę jeszcze zrzucę chleb.
Miras w sensie.
Czekaj.
Jezu, weźmy tą piłę, zróbmy tę robotę, pojedziemy do baru, będzie jeszcze okazja, podamy im tą piłę, kurwa.
No dobra, to pisz do niego.
Nie? Dobra. To poczekaj, ja wsiądę, bo ty i tak będziesz zamykał. Sobie już tu ten i będę gołębiował.
A to po co wysiadł?
O, halo, halo. Panowie, panowie, słychać mnie?
Tak, słychać, słychać, Grzesiu, słychać, słychać.
Halo, halo.
Halo, tu baza.
O, halo, słyszę.
No, niesamowity Nissan. No, krz, krz, cały czas coś kurwa sz, szumi tu.
<laughs>
Słuchaj, Grzesiu, my wyjeżdżamy spod firmy, kurwa. My już wszystko mamy i już ruszamy.
Dobra, dobra, ja tutaj... Jak się nie będę odzywał, to znaczy, że zgubiłem zasięg.
Ale
Yy, bo niedźwiedzia słyszałem, jestem w lesie.
rozumiem, a na bazie będziesz?
A jak yy, dajcie znać, jak nie będzie z nami kontaktu, to będę biegł już.
dziesięć minut. A potem jedziemy do Sarnówka na obiad.
Dobra.
Bo jeszcze musimy tam piłę dowieźć, wiesz? Bo oni mają pilne cięcie.
No to zawieźcie tamto pierw, ja tutaj sobie ogarnę.
No bo my chcieliśmy z tobą do baru, to co, to wejdziemy tam, jebniemy se po setce i, i będziemy do ciebie jechać, tak?
E, e, ale to ze mną czy sami?
No właśnie dlatego chcieliśmy jechać najpierw do ciebie, zrobić robotę, a potem we trójkę do baru i wtedy byśmy przy okazji dali piłę, nie?
Jak wy chcecie to zrobić?
Wiesz, o co chodzi. Po robocie byśmy se się, y, rozumiesz, przejechali razem, nie? Nie, no my jedziemy do ciebie, stary, wyładujemy ci ten towar, nie? Wiesz, o co chodzi. I pojedziemy sobie do baru razem, jak robota będzie zrobiona.
No, no. Dobra, dobra, ja mam niedźwiedzia, muszę biec do niego szybko i zaraz będę w kontakcie.
Dobra, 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 hej. Ja mam włączone. Z odbiorem.
Ja też w razie, w razie W jak coś, to też jestem, mam w radio włączone, ale wiesz jak to będzie, jak mnie do-, znokautują.
Wiem, wiem, wiem. Dobra, ja mam cały czas, jak coś jestem z, z odbiorem.
O, o, akurat jesteśmy tu.
Kurwa, naj, najgorsze boję się to, jak będzie ich kurwa znowu trzy, a ja będę sam.
To se ten, odbiorę swojego kałacha, nie? Przy okazji.
Dobrze, dobrze, słyszę cię głośno i wyraźnie.
Kurwa, to żeś ty wybrał czas, ja pierdolę.
No niech go chuj.
Dzień dobry.
Dzień dobry panowie.
O jest, cześć.
Cześć,
No nie
Co tam słychać?
cześć.
odbierasz, bo się... Jestem spóźniony o godzinę z towarem.
A mogę tą piłę na szybko?
Ta. Już ci wyrzucę.
Gdzie lecicie?
No witam panie Nissanie, jak tam?
A witam, a my się znamy?
No znamy się.
A taki... Ej no, dobra, Tero, bo
Trzymaj.
Chodź.
świat w cień, przepraszam.
Dzięki wielkie.
Bo ja, rozumiesz, mnie oparzyła ta beczka, wiesz?
Gdzie lecicie? Do jakiego klienta?
No,
Mnie cztery niedźwiedzie zaatakowały i tak wyglądam, nie?
Na dwór. O, na dwór.
no ładnie. Tej...
<laughs> No jakby to gdzieś widział, kurwa.
A.
No, pamiętaj, RODO, RODO obowiązuje.
Dla przyjaciół dobra, bo czochra bobra.
Wiem.
Nie możemy tu mówić <laughs> nazwisk kontrahentów.
Wiem o co chodzi.
<laughs> Żartuję.
Dobra, chuj, jedziemy z sunią, bo będziemy naprawdę.
Ale z tą piłą, ale jaja, co? Widzisz, niesamowity ci znalazł, kurwa. Mówię od razu, dzwonimy.
Suniem, bo naprawdę jesteśmy w totalnej piździe.
No ej, dobra, no my lecimy, bo mamy w chuj roboty, nie? Pany kochane, trzymajcie się.
Dobra, trzymajcie się.
No pa.
Cześć, cześć.
Ej, będziemy u was w barze, jak po robocie. Noż.
Jeszcze na pakę musimy później pięćset desek załadować.
A to witam, witam.
Już.
No halo, halo,
<laughs>
Siema, siema.
Albert? No cześć, Ania.
Halo, halo.
No hej.
No to no blisko, blisko, ale to nie Albert.
Kurwa. Jedziemy, what's up? <laughs> Wszyscy znowu. Kurwa, ale
Zapraszamy.
Dobra.
Wsiadaj.
tu jest wesoło.
To jest... Dobra, dobra.
Ty, wy też tu jedziecie? Ej, no to nie, no dzisiaj się najebiemy. Jedziemy na Sarnówek.
Może, może z prezentem obiecanym.
Po robocie, jedziecie z nami?
Tak, obiecali, obiecaliśmy y, ostatnio za ten akumulator padnięty, że generator przywieziemy, nie?
No, no proszę, tak, zapomniałem o tym nawet.
A takie odwdzięczyny. No widzisz, a, a ja Ani wiszę hajs, więc wszystko się pięknie
A my nie.
Tak, jesteśmy słowni.
zgadza. A drugie mam w namiocie, ale na hala.
Co się stało?
Nie, nie, bo wiesz co, ja jestem z...
No, ja powiem ci po...
Aha, przepraszam.
<laughs> No tak to jest na tym kanale, niestety.
Tak.
Czekajcie.
Masarnia Open tu jest na tym radiu, człowieku. Nie dość, że ja mam trzy, trzech siebie wewnątrz, to jeszcze cztery osoby na radiu. <laughs> Przecież kurwa to jest...
O, gaz chyba wybuchł. Czy mi się wydaje.
Pierdziele, jaki
O
To jest Marek to się bawi
ból.
Boże.
tym pokrętłem od radia teraz chyba.
No.
Ech.
A ja wiem gdzie.
Prosto jedź teraz, tak prosto na przełaj jakby.
A ja wiem.
Tak, wiesz?
Znaczy, Siorka ten, sior,
A ja wiem.
Tutaj...
Siorka te ścieżki to zna chyba.
Tak.
No mi się...
Ale, ale ten strzał na sto procent spadł koło samochodu.
Ale dostał.
Też mi się tak wydawało.
To ja. Teraz to ja.
No zaraz będą mieli kłopoty.
To byłem teraz ja.
Jeszcze jeden strzał w moją stronę.
Wcześniej.
<laughs> Po prawej.
Grzechu, czy ty mnie słyszysz?
Siema.
Halo,
No słyszę cię,
No
halo, dzień
słyszę.
cześć, wyłączam to radio, kurwa.
dobry.
Grzechu, przychodź. Cześć.
Siema.
No cześć.
Hej.
No już idę, idę, idę.
<laughs> No jak?
Głowa boli, nie?
Co tam, ziomeczki?
Czekaj. No my przyjechaliśmy słowa dotrzymać, bo ostatnio jak tu byliśmy, to obiecaliśmy, że coś przywieziemy, także
A my przyjechaliśmy. Tak.
O,
gdzie go, gdzie go postawić?
A no to my od słowa do słowa, pani Aniu.
tu jakbyś mógł postaw go na razie.
Ja chciałem uregulować czynsz, kurwa.
Co tam, co tam?
<laughs>
A dawaj, bierę wszystko, co dajesz.
A ile tam tego było? Za ten tydzień jeden na razie byśmy, żeby, żebyśmy się do...
O, grube miliony.
Sprzedamy, sprzedamy jakąś nerkę albo coś. Będziemy, nie wiem, pójdziemy w żebry.
Mam nerkę nową, zieloną, zobacz. <laughs> Coś kupić?
A zielona to już taka jest, może być zużyta.
<laughs>
<laughs> Ona może już dializy nie przeprowadzić.
O kurza twarz.
No poczekaj.
Poczekaj, muszę wyciągnąć.
Mogę inną nerkę wykroić sobie?
Nie wiem, gdzie mam te banknoty, kurwa. Tak mało mam pieniędzy, że nie wiem, gdzie je wkładam.
Czekaj. Ja szukam.
Czekaj, bo on tu chce zapłacić, a ty chcesz mu nerkę wykroić. Zostaw chłopaka.
Aha, to... Dobrze.
Do, ej, błagam, już mnie nie tykajcie, ja już jestem w końcu cały i zdrów.
Masz rację, najpierw niech zapłaci.
<laughs>
A no właśnie.
Dobra, dobra, poczekajcie
Ty.
Kurwa, szok.
chwilę.
Ej, rozgryźliśmy to z drwalem, nie?
Ale jaką ty masz bródkę.
No, nieźle, co? Ale widziałeś, jak ja dwie kolory tej? Jestem jak naznaczony, nie?
Kurna. A ściągnij czapkę.
Ej, ale też jestem w szoku, nie? Dzisiaj spojrzałem w lustro, mówię, kim ty, kurwa, jesteś, przystojniaku?
Ja pierdolę. <laughs>
Ty, ale fajnie, zobacz.
<laughs> Kurwa, czekaj, bo mi portfel upadł, kurwa.
Nie no. Nie no, nie no.
<laughs> Yeah.
<laughs> Nie no, świetnie.
O, o mydło, o mydło się tylko nie schylaj.
Mówiłem, że nas jest trzech. Nawet ten jeden tego drugiego zaskakuje żartem, kurwa to.
Tu leży.
Jasny gwint. Masakra.
A co tu za sąsiedzi jeszcze strzelają?
Się tu schowa.
pięćdziesiąt dwie kłody, zaraz ci zetnę z Nissanem kolejne, bo nie mieliśmy na magazynie, nie?
Tak.
A się śpieszyliśmy, tak więc zaraz ci dotniemy do pełnego.
No, no.
Ale to już właśnie na rozruch my se pójdziemy po, po świeże drwa.
No spo, spoko, spoko, spoko.
Tam
W jedną, w drugą stronę.
Ręka mi utknęła w
E, okej.
Dziennie.
portfelu.
To czekaj, ja sobie zobaczę.
A miałeś nam opowiedzieć, co się wydarzyło.
O właśnie.
No, ale to zaraz, bo chłopaki jeszcze chcą drewna iść naciąć mi, bo
Ja pier...
Aha.
jeszcze dwanaście kłód mi brakuje.
Tak patrzę, czy mam coś, żeby naprawić ci K K kask, ale
Nie no, fajnie, fajnie sobie to zrobiłeś.
Ale to, ale, ale to jeszcze nie wszystko.
nie mam.
To, to będzie jeszcze ładniej wyglądać.
Tak?
Tak, tak, jak najbardziej. A dostawę?
Tak, właśnie, rozlicz się.
I tak dalej.
Potem jedźmy do Sarnówka, proponuję wódka na stół, tłusty stek, najebmy się, jak już się spotkaliśmy, bo otwarli bar.
O, właśnie, bo my tam nie byliśmy.
Tak, a my tam musimy podwieźć piłę, więc my jeszcze w interesach. No to kurwa, jak ma się woda w gardziel nie lać.
O, jedźmy, jedźmy, jedźmy na wódkę.
Ale będzie bomba.
Najpierw załatwiamy?
Bliżej jest Sarnówek.
Najpierw
Turu.
No.
gdzieś Tarnówek. No dobra.
A później
Bomba, bomba, bomba.
No dobra.
załatwimy sprawę i znowu będzie wódka.
Nowa sprawa po chwilę będzie do załatwienia.
Ja tylko się tu wyszczam, przepraszam.
Cho- cho- chodźcie na chwilę za mną, ja wam coś pokażę, dobra?
Dobrze, dobrze już.
A, ugh, aż mnie wytrzęsło.
Ten tam, ten tam kwiaty wącha.
Bzz. Nie, szczałem, normalnie. <laughs>
<laughs> Chodźcie, chodźcie.
Można?
Co ty?
A ty widziałeś? Niesamowity.
No raczej, no mówię, że od wczoraj do teraz ślinę wycieram jeszcze z gęby.
Co ty robiłeś?
<laughs>
Nie, to ty, Krzychu, bogaty człowiek jesteś.
Ty.
To nie przyjaźń?
No, ja ci powiem, że...
To nie jest byle kto, na biednego nie trafiło.
Ja ci powiem, że... <laughs> Je...
No.
Myśmy na ty przeszli przy ostatnim spotkaniu.
No, no my też, ale normalnie jak ja to żem zobaczył, to ja niegodzien chyba jestem.
Tak, tak. W Lublach, ale jedziemy pierw sprzedać, potem mu daję siano, nie? Ale
Aha.
Drwalu!
powiem wam, powiem, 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 drwal, no pojechał drzewo rąbać.
Gdzie on jest? No gdzie kurwa? No ej, no nie, ale wstyd. Szefie!
E, tam pojechał, tam, tam.
Kurwa!
Tam pojechał, tam.
Którędy tam? To ja, no nie wierzę.
Tam, gdzieś tam w lewo.
Przepraszam was najmocniej.
No to jest, może jest
Porozmawiamy na barze. <laughs> Szefie! Szefie! Szefie, ja już tu rąbię. Już szef narąbał?
Już wszystko mam.
Kurwa, się zagadałem. Szefie, ja powynoszę, więc...